Dokładnie sto lat temu, dwudziestego ósmego listopada, urodził się Fryderyk Engels. Jedna z najważniejszych postaci w rozwoju socjalizmu, najbliższy współpracownik i wielki przyjaciel Karola Marksa. Engels był niecodzienną postacią, jeśli chodzi o ruch socjalistyczny. Pochodził on bowiem z bogatej rodziny fabrykantów, a sam, dzięki zyskom rodziców, był zamożnym człowiekiem do końca życia. Jednak w przeciwieństwie do większości bogaczy, nie był osobą troszczącą się jedynie o swoje zyski. Wręcz przeciwnie, poświęcił życie na propagowanie zniesienia systemu, za którego sprawą znakomita większość populacji pracowała za grosze. Już za młodu włączył się w walkę o poprawienie bytu pracowników. Mając dwadzieścia cztery lata, napisał wydaną rok później książkę Położenie klasy robotniczej w Anglii. Wykazywał w niej koszmarne warunki, w których żyli angielscy robotnicy. Masowo umierali na choroby zakaźne, a przez brak środków bezpieczeństwa w zakładach średnia ilość zgonów była znacznie wyższa w miastach fabrycznych niż poza nimi. Dzięki wydaniu tego dzieła młody Fryderyk znalazł sobie uznanie wśród budzącego się ruchu socjalistycznego, w tym niewiele starszego Karola Marksa, którego Engels został stałym współpracownikiem. Bez Fryderyka Engelsa marksizm nie byłby tym, czym jest obecnie. Jedną z jego najważniejszych kontrybucji była rozprawa Anty-Dühring, w której potwierdza, że socjalizm to pracownicza, a nie państwowa kontrola nad środkami produkcji. Sam Engels zresztą pozostawał sceptyczny wobec instytucji państwa i twierdził, że wraz z rozwojem socjalizmu naturalnie ono zaniknie. Drugą jego ogromną zasługą jest redakcja i wydawanie dzieł Karola Marksa. Gdyby nie Engels, drugi i trzeci tom Kapitału pozostałyby luźnym zbiorem niedokończonych notatek. Nieocenione są też poprawki naniesione przez niego do starszych tekstów po śmierci Marksa, a także napisane przedmowy i objaśnienia do swoich i marksowskich tekstów. Dziś Engels i jego dzieła, mimo że częściowo zapomniane, wciąż mogą mieć dla nas znaczenie. Stanowią między innymi interesujący obraz rozwoju dziewiętnastowiecznego socjalizmu. Sama jego postać natomiast jest przykładem zaangażowanego intelektualisty oraz jedną z wielu fascynujących postaci ruchu socjalistycznego tamtego okresu.